Myślę, że historia w szkole czasami może nie trafiać tak do, do młodego człowieka. Do mnie czasami właśnie trafiała, czasami nie.
Jak na lekcjach omawiamy właśnie okres drugiej wojny światowej, to rzeczywiście ludzie wtedy na lekcji siedzą, słuchają.
Ta starsza część widowni, szczególnie uczestników tamtych wydarzeń, woli jakby nie wracać wspomnieniami do tamtych czasów i jakby to ich odcina od tego, co nie zmienia faktu, że bardzo nam kibicują.
Ekstra, że powstają różne produkcje na ten temat, bo to zawsze y, zachęci młodych ludzi do sięgnięcia do tematu i do zainteresowania się tym. A po, poza tym zawsze inaczej wtedy patrzy się na coś, co się samemu przeżyło w kontakcie z telewizją na przykład albo z ekranem. I potem czytasz sobie yy, w książce i mówisz, o, to było tak, a to ten. I wtedy to się staje żywe.
Dużo jest w naszym serialu fikcji i na pewno nikt nie powinien uczyć się historii z tego serialu, tylko raczej z książek. Natomiast jako uzupełnienie jest moim zdaniem świetną, przede wszystkim jako pretekst do, do ugryzienia tematu, zaciekawienia się samą historią jest moim zdaniem cudowny.